Tegoroczny kongres jest okazją do tego, żeby podsumować pewne procesy, które miały miejsce w ostatnich kilku, czy nawet kilkunastu latach, trzeba powiedzieć, tak, bo od początku transformacji jako sektor bankowy szukaliśmy rozwiązań, które dawałyby z jednej strony bezpieczeństwo, z drugiej strony dawałyby efektywność rynku i budowania mieszkań, i ich finansowania, i obrotu tymi mieszkaniami. Także przypomnę, że jeszcze na początku tego wieku, w roku 2001-2002, dyskutowaliśmy wspólnie z Polskim Związkiem Firm Deweloperskich, tutaj z panem prezesem Jackiem Bieleckim, różne pomysły i austriackie, niemieckie, innych krajów, w jakiej formie, jak wprowadzić rachunek powierniczy, żeby nabywca mieszkania, a pamiętamy, że te 10 lat temu były przypadki takie, że deweloper zbierał pieniądze i z nimi razem się ulatniał, to nie były odosobnione przypadki. Ten problem był rzeczywiście zdecydowanie bardziej dotkliwy wówczas niż dzisiaj, ale dzisiaj też jest potrzebny, ponieważ nadal jak obserwujemy rynek, to około 40% inwestycji nabywanych jest w procesie dziury w ziemi, a nawet w procesie nabywania łopaty przez dewelopera, więc to jest bardzo istotny problem, bardzo wrażliwy. Owszem, cieszymy się, że ta ustawa została uchwalona w ubiegłym roku, w tym roku w kwietniu weszła w życie. Z jednej strony wprowadziła troszkę zamieszania, bo deweloperzy, chcąc uniknąć niejasności, bo co musimy sobie powiedzieć, ta ustawa nie jest doskonała. Zarówno Polski Związek Firm Deweloperskich, jak i Związek Banków Polskich mamy swoje uwagi, zgłaszaliśmy te uwagi, one nie zostały na tym etapie legislacji uwzględnione. Także deweloperzy, obawiając się tych niejasnych regulacji przed wejściem w życie tej ustawy, dosłownie w przeddzień wypychali na rynek wszystkie mieszkania, które mogli wypchnąć, to już się nadawały do pokazania, że są. Stąd ta wysoka nadpodaż w marcu i w kwietniu, która spowodowała też dalszy spadek cen na rynku mieszkaniowym. I tak zgodnie z dzisiejszą deklaracją jesteśmy gotowi wspólnie ze środowiskiem deweloperów pracy nad doskonaleniem tej regulacji.